A my zacznijmy w takim razie dzisiejszy odcinek od 17 pików 8.1+. Zrobiłem je, ponieważ potrzebuję fodderu na jakieś paczki. I pięknie, Fabinho. I bierzemy Lucasa Hernandeza i lecimy dalej. I mamy kartę, weźmy Castellsa teraz. Dobrze, a ja jak będę otwierał piki, to prosiłbym was o zostawienie łapki w górę, a także subika na moim kanale, żeby codzienne materiały was nie ominęły. I trafiamy Marco Asensio. Stop! Zapraszam was na stronę luxcoins.pl. Od teraz przy zakupach za minimum 200 zł dostaniecie od 100 do 200 tysięcy coinsów w gratisie. Mają bezpieczne metody dostawy, a także wszystkie metody płatności. A z kodem OSKAR dostaniecie to wszystko 5% taniej. Link jest w opisie. Po swoje. I pięknie, Nacho Hernandez. I Eriksen. I Dudek. Dobra, lecimy dalej, bo te piki już strasznie długo otwieram. I dobra, weźmy Insigne. I ostatnie 7 pików do końca. I jest Inform. Właśnie chciałem powiedzieć, że miło by było, jakby wpadł Inform i wpadł. Także lecimy dalej. Otavio. A weźmy wrzutkeza. I Jorginho. Pięknie, 8-4 Dalman i zobaczmy, może akurat i brąz 8-7, dobra, walkoutu się nie spodziewałem. I ostatni pik, Sergio Busquets. Dobrze, i zobaczmy, dwie paczki 2 razy 8-4 plus, co my tutaj będziemy mieli? Chorwacja, ej, może Lukita będzie. Nie no, chyba to musi być Luka, no i pięknie, z Jackiem Grealishem. I jeszcze jedna taka sama paczka, zobaczmy, uwaga, uwaga, i mamy Niemca, i mamy Niemca na SPD, i mamy Joshua Kimmicha. Ciekawe, czy w podwójnym. Uwaga, nie, ale i tak 8-8 spoko. I zobaczmy, składzik rywala, ej, w ogóle właśnie. Paweł Dybala, Paweł Dybala, Paweł Alisson. W sensie jak on może wyglądać, no to to jest jakiś sztos, nie? I Ginola, ja pierdzielę, jakiś strzał mocny. Może jakoś jesteś w stanie mi tą drugą stronę opinii pokazać. Aj, nie wiem, co ja zrobiłem. Oj, Insigne, dawaj. O, a kurde, to 405 była. I teraz Insigne, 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 dobrze do Kaki, Kaka, Kaka, gol! Odbiło się od Renard, ale jest. Ten Sandro ma fajną sylwetkę do gry, tak mi się wydaje. W sensie takiego defensywnego lewego obrońcę ma fajną. Ajajaj, ten ty, no ten Insigne za niski jest do tego triku. Jeżeli chodzi o trolling. I Dybala. O kurde, o kurde, o panie. Jaka piłka, ale dobra interwencja Alissona. Dybala, Dybala i 3-1, pięknie. I jeszcze dobra piłka do Dawida Ginoli i David Ginola, i David Ginola i nic z tego nie zrobiłem. Kurde, szkoda. A ładnie ciśnie i Vialli, ale o kurde, słabiutkie to było podanie. O. Dobra, zamykam mordę i gram. No gościu nie wykorzystał tego po prostu. Jakby to wykorzystał, to miałby szansę. A teraz nawet jak strzeli, to już raczej tak średnio, nie? Ale nie strzeli. <laughs> Dobra, zobaczmy. Jastrzebianka, uwaga. Petru Czechu, Van Dijk, Vidic, Aleksandro. Okej, taki dobry składzik, fajny. Wow, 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 wow. I zobaczmy, Didier Drogba, Didier Drogba. I.
No skopał, ale to skopał i ja nie mogę. Gościu chciał mnie jakoś opluć, a opluł sam siebie i monitor ze śmiechu chyba. Oj, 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 znowu mój błąd. I Bellerin, dobrze, a na zielonym gościu próbował, dobra. Ja się fajnie bawiłem. I zobaczmy teraz Dawid Ginola, no to musi być gol. To musi być gol! Oj, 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 ładnie Florencji, dobrze Casillas. W sensie to był strzał w środek, nie? Dobra, i teraz, dobrze do Dawida Ginoli, Dawid Ginola, Dawid Ginola, Dawid Ginola, Dawid Ginola, Dawid Ginola! 1-0 w końcu. Wiecie o co ja się... Czekajcie. I dobrze. A jeżeli Real wygra, to Arsenal też niech wygra. Czemu nie? I Insigne. Dobrze. I pięknie. Paweł Dybala z kolejnym golem. Wszystkie starcia oprócz... Wow, piękny gol. Wszystkie starcia oprócz City Arsenal bym z chęcią zobaczył w półfinale. I zawieszamy piłkę wysoko. McKennie. Co się stało? Czekaj, karny? Co? Co to sędzia z La Ligi jest? O co tu chodzi? Dobra, zobaczmy. A, i szczytał mnie. Aj, kurna. Dobra, ale oliwa sprawiedliwa, można powiedzieć. Nie wiem, znaczy tak mi się wydaje, że to troll, bo raczej nikt taki normalny by czegoś takiego nie pisał. I Ginola, pięknie. W sensie po podejściu z Realu Madryt. Ale już wiem, bo grał w Boltonie. O, Sandro Gol, co jest? Ale ogólnie było śmiesznie przez jakiś czas. Na początku wyzywał tylko kibiców... Oj, o, ładnie, 4-2. Na początku wyzywał... <laughs> Na początku wyzywał tylko... <laughs> Co to za matą był? A my zobaczmy przerywnik. W takim razie wiecie co, otworzę jedną paczkę 10 razy 8 3+, bo nie mam fodderu, także zobaczmy. Uwaga! Będzie Niemiec na SPD, czyli Joshua Kimmich, tak? A nie, Oberdorf może podwójny. Proszę, jakby był podwójny, to byłoby spoko. Kurde. I zobaczmy, co tu będzie. Uwaga, uwaga. Jest inform, spoko. Portugalia, SPO, będzie to Bruno na podwójnym chyba, tak? No to musi być podwójny. I Mbappe pierwszy raz w historii? Nie, nie wiem kto to. A, De Marcos. Oskar De Marcos, imiennik. I drugi składzik na party pika i lecimy, zobaczmy, może akurat coś fajnego trafimy. Oczywiście odsłaniam, no może będzie coś ciekawego. O, jest to ty wyróżniony. Okej, jest po lewej FUT Fantasy, po prawej mamy Ice i ogień, także polećmy sobie od prawej. Uwaga, bramkarz Hradecki. Tutaj mamy Renard. I pytanie, co lepiej, Toty HM otworzyć czy Fantasy? Które pierwsze odsłaniać? Jeden playstyle tylko? Kto to jest? O Boże, Andre. Dobra, zobaczmy narodowość. Uwaga, już posiadany? A, Jamal Musiala, łoku. Ejejej, dobra, biorę Jamala. Także zobaczmy, składzik rywala. Fajny, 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 kurde, fajny.
Gerd Miller, uwaga, Gerd Miller, no to będzie strzał finezyjny, dobra i od razu wychodzimy, bo nie chce mi się nadrabiać wyniku. Dobrze, to zobaczmy. Petru Czechu, o, wow, same ikony. Ten Campbell to jest kocik, samolocik i zobaczmy, teraz dobra piłka, dawaj, dawaj, Hector, dawaj, Hector, ledwo co, ale jest. Dobrze, dobrze, dawaj, dawaj, Aleksandro, Aleksandro, proszę cię, zrób to, nie, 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 tutaj do Eusebio dobra piłka, tapin. To już było pewne, ale jeszcze jeden tapin, no żeż, Jezus, jak ta piłka się odbijała pod nogi, no. Aaaa, już nerwy wchodzą, ale dwa mecze do końca, jesteśmy na ostatniej prostej, ale... Dobra, to kontynuujemy walkę, zobaczmy. Oby to nam coś, no co no, obyśmy teraz wygrali po prostu. Petru Czechu, Eder Militao, Essien, Mekambe, proszę bardzo, Chloe Kelly też, gramy razem. O, dobrze, że mówisz, to nie będę wyzywał rywala. Nie, nie, no grajmy. Co ty, dawaj, gramy mecz, normalnie, normalnie gramy. Dobra, i zobaczmy Paweł Dybala w akcji teraz. Aj, ładnie Essien. Georgie Best się rozkręca, uwaga, Eder, ma to, ma to, ma to. Na tego Essiena nie ma co grać, widzę, że Trojo ma go opanowanego do perfekcji. O kurde. I Kylian, o, <laughs> co to było? Chloe Kelly, o, dobra, nie, dobra, ja to wygrywam, bo ja widzę, jaki to jest mecz. Wystarczy mi jedna akcja i mam bramkę. Dobra, mam farta jak cholera. O, to był błąd, ale ja też jakoś nie byłem wybitny. Kili, kili. Prosty zwód, prosty zwód, a ja jak dziecko się dałem, ale dobra. I Chloe Kelly i Casillas. Nie, ja nie wiem, nie. Już działa Rivals, mi działa Minek. Dobra. Nie, ja nie wiem. Nie mam pomysłu w ogóle na ten mecz jak na razie. Jedyny mam pomysł taki, żeby zrobić zmiany. Dobra, Iker Casillas walczy o miejsce w pierwszej jedenastce na FUT Champions, ewidentnie. <laughs> No nie jest łatwo, no. Powiedziałbym nawet, że jestem skazany na porażkę w tym meczu. Paweł Dybala, no masz szansę się rozpędzić. I dobra, dobra, błąd rywala ewidentny. I teraz nie będzie tego błędu, bo kurna, no perfekcja w tej obronie, perfekcja. I Wini, a kurde, jak tą piłę, no. Dajesz mi gola, Jezus, wiesz co? Jesteś the best, stary, nie? Jesteś the best. Mega fajny meczyk i mega ci dziękuję za tego winka, bo to było naprawdę miłe. A jeszcze Haller jest do zrobienia. Ty, 4 minuty, dobra, robimy Hallera jeszcze. Robimy Hallera, bo Borussia fajnie zagrała podobno z Atletico, także w nagrodę zróbmy tego Hallera. Niech w nagrodę trafi do mojej drużyny. Siema, Kuba. No co no, karta za skład 83, nawet jakby jakimś cudem Borussia nie wygrała tego meczu, to mamy fajny, fajny, fajny foderek, nie? A przy okazji no nie wygląda źle, 4 na 4, wysoki napastnik, można go przetestować dzisiaj. Ale to drużyny sportowe? A, to drużyny sportowe grają, ja myślałem. <laughs> Ej, to bym go nie robił. Nie, no co ty gadasz? A nie, rzeczywiście, nie nabrałeś mnie.
<laughs> Sorry. Dobra, mamy godzinę 19, zobaczmy, co takiego wyszło dzisiaj, chociaż czuję, że może być delikatnie dead. Natomiast tak, pamiętajcie o codziennym logowaniu, bo teraz chyba 500 expa jest. Także moim zdaniem warto. Zresztą to jest tylko skład brązowy, także. Dobra, szukajmy. Odświeżyło się 82 plus razy 11, 8-3 plus się odświeżyło. On był. W sumie jako taki defensywny typowo, ale niski. Myślałem, że jak dali takie statystyki, to ten gościu ma jakieś 1,90 m. Dobra, i testujemy nową paczkę z Team of the Week. To jest paczka wymienna. Także może jeszcze uda nam się coś zarobić, zanim ludzie się na to rzucą. Co tu się stanie? Wymienna paczka z Team of the Week. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Uwaga, szukamy tej paczki najpierw. I uwaga, uwaga. Dobra, zobaczmy. Zaróbmy coś. Zaróbmy trochę coinsów. Kylian Mbappé z Kosowa. Kylian Mbappé z Kosowa. Dobra, pokaż, kotku, ile kosztujesz. O, ej, dobra, 87 overalla z Hergowa. Sprzedaję, szybko sprzedaję. I mamy też ukończenia. Cudownie, cudownie, cudownie. A jutro na streamie, w sensie dzisiaj, jak to oglądacie widzowie, będzie rano stream po pierwsze. No, musimy jakoś się doczołgać do tej paczki. Uwaga, składzik rywala. No, Rafa Marquez. To jest mój nemezis w ostatnim czasie. Paweł Dybala, dobrze do Ginoli, Ginola, Ginola. Jest! Jezus, Maldini jak wylał. Uwaga, uwaga, Sandro, Sandro, Sandro i Kaka i Van der Sar, ja pierdzielę. Widzę, że gościu gra naprawdę skomplikowany futbol. Nie wiem, czy on zrobi jakąś inną akcję niż tapin. Znaczy, ja rozumiem robić czasami tapina. Ale żeby każda akcja opierała się na tapinie też. Dobra, Mbappé ładnie. Dobrze. Dobra. I Dybala. I czekajcie, bo jeszcze jest Paweł Dybala. Dybala. <laughs> Nie, ja przekombinowałem chyba tą akcję mocno. Już mogłem wcześniej strzelić. Uwaga, Mbappé. Ładny lobik, ładnie, kurde. Dobra, Kylian Mbappé. Co tu będzie? Co tu będzie? Ciekawe. Wow, zaskoczył, zaskoczył kibiców, zaskoczył widzów, wszystkich zaskoczył. Ale wiecie, co jest najgorsze, że teraz mu nie wyszło, ale jeszcze takie dwie próby i pewnie mu siądzie ten głupi tapin, no. Dobra, Insigne, to też tapin, co? To też tapin. A nie, bo mi się nikt nie chce pokazać tapina, no co za banda patałachów, nie? Ricardo, Ricardo Kaka. Dobrze do Ginoli i bez kombinowania, bez kombinowania, 2 do 1, pięknie. Dobra, dawaj, dawaj. <laughs> No nie mogę, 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 no nie. Ginola, dobra, fart za fart, fart za fart, fart za fart. Kasztanogłowy, dobrze rozprowadził piłkę. <laughs> No nie mogę, czemu z taką łatwością? Ile FP ładujesz na tocy? Zero raczej. Ja coinsy będę wydawał.
I uwaga, tap-in. Kto by się spodziewał? I Kaka! Woo! Dobra, troszeczkę farta, troszeczkę farta, teraz tylko się obronić, bo to jest największy problem po strzeleniu gola, żeby się obronić. Dobra, to robimy jeszcze głosowanie na sam koniec na Totsy z Bundesligi. Neuer to nie grał przecież cały sezon, to ja nie wiem, czemu on tu jest. Nubel, Hradecki, Kobel. Dobra, jeszcze sobie tabelę odpalę. Dobra, dajmy Hradeckiego, bo to legenda DK United. I w sumie u mnie też bronił dobrze w wersji headliner, także już widzicie, widzowie na YouTubie, jakie to jest głosowanie. Troszeczkę takie sympatii. Także tak, no Grimaldo i Frimpong to raczej każdy fan piłki wie, że no oni to miejsce w Team of the Season mają raczej pewne. Zrewolucjonizował pozycję bramkarza Neuer. No wiem, no ale w tym sezonie tak jakby dać teraz Messiemu złotą piłkę za World Cup. <laughs> Ha, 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 wcale to nie jest takie niemożliwe w sumie. Dobra, ja bym dał Schlotterbecka, bo go lubię, a drugiego szczerze nie wiem. Wiem, że to jest obrońca i to. Dobra, to Joseph Bratan w takim razie, Simakan. No to i tak, na pewno Wirtz do środka pola, bo to jest topeczka. Ja lubię bardzo Jamala Musiale, tak żebym go też dał. A tutaj mi widzowie na czacie podpowiadają, że nie Joseph Bratan, a Tah na środek obrony, także tak zróbmy. To co? Jamal Musiala, Wirtz, jakiś SPD, Granit Xhaka. On też fajny jest. Dobry sezon wydaje mi się, że miał. No i tak, na napadzie na pewno będzie Kane, bo król strzelców, Guirassy, bo jest drugim królem strzelców z tego, co widzę. No i w sumie idąc tym takim rozumowania, to Openda powinien być trzeci i chyba go damy, nie? Dajmy sobie Opendę. No dobra, tutaj podpowiedź, że niby Boniface zamiast Guirassy'ego ma być. No to ja już nie wiem. To coś takiego. Dobra, zróbmy coś takiego, trudno. Także co no, fajny, fajny składzik, Hradecki, Tah, Schlotterbeck, Frimpong, Grimaldo, Xhaka, Wirtz, Musiala, Kane, Guirassy, Boniface. To jest mój głos. Pochwalcie się w komentarzach, co byście zmienili w tym składzie, no i jakieś krótkie uzasadnienie.